Dziś szczególne światło spoczywa na tobie, przynosząc ze sobą wezwanie z wysoka. Zostałem posłany, aby dotknąć twojego serca i szeptać sekrety nieba do twojego ducha. Jako anioł niebieski, moją misją jest przypominanie ci o twojej wartości, twojej istocie i obietnicy, którą Bóg zasiał w tobie, zanim jeszcze przyszłaś na świat. Posłuchaj, bo te słowa nie są przypadkowe. Są boskim przypomnieniem, abyś obudziła się do wielkości, która mieszka w twoim wnętrzu. Niebo patrzy na ciebie z nieskończoną miłością, a każdy twój krok jest częścią większego celu. Nawet gdy dni są ciemne, a ciężar życia sprawia, że zaczynasz wątpić, pamiętaj, siła, której potrzebujesz, została już w tobie umieszczona. Jesteś widziana, jesteś słyszana, aniołowie są wokół ciebie, szepcząc odwagę w ciszy. Zaufaj, bo wszystko działa na dobre dla tych, którzy są powołani do planu niebiańskiego. Nie jesteś sama, nawet gdy świat wydaje się walić. Jest przy tobie armia, niewidzialna dla oczu, ale rzeczywista w swojej obecności. Ona cię chroni, wspiera i walczy za ciebie. Usłysz szum skrzydeł otaczających twoją duszę. Niosą one modlitwy, które wylewałaś w łzach i dostarczają je przed tron Najwyższego. Twoje błagania nie są ignorowane, ale przygotowywane w doskonałym czasie Pana. Jesteś silniejsza, niż myślisz, a twoja droga ma cel. W tobie płonie ogień, którego burze nie mogą ugasić. Nawet gdy wiatr wieje przeciwnie, a droga staje się niepewna, jesteś wezwana, by wytrwać. Kto sieje w łzach, będzie zbierał z radością, a twoje owoce będą obfite, przynosząc radość nie tylko tobie, ale także wszystkim wokół. Obietnica nad twoim życiem jest wielka, a niebo działa, aby się spełniła. Nie pozwól, by zniechęcenie odebrało ci wizję tego, co ma nadejść. Tak jak świt nastaje po ciemnej nocy, twój nowy poranek już jest przygotowywany. Zaufaj procesowi, bo Bóg nigdy nie zawodzi w swoich planach, a ty jesteś częścią czegoś większego, niż możesz sobie wyobrazić. Pamiętaj, że twoje życie jest cenne w oczach Boga. On zna cię po imieniu i zapisał twoje dni, zanim jeszcze zaistniały. Każde wyzwanie, każde zwycięstwo, każda łza mają wieczny cel. Nie ma przypadku w ścieżkach, którymi kroczysz, bo wszystko jest prowadzone przez boskie ręce, które prowadzą cię do pełni. Kiedy czujesz się słaba, pamiętaj, że moc Boga doskonali się w tobie. To nie twoją siłą, ale łaską jesteś podtrzymywana. Aniołowie świętują każde twoje małe zwycięstwo i wstawiają się za tobą przed Ojcem. Nic nie może cię oddzielić od Jego miłości, a żaden przeszkoda nie jest większa od Jego obietnicy. Jesteś córką Króla, wybraną i kochaną.
Jest w tobie piękno, które odzwierciedla samego Stwórcę, i to piękno nie może zostać zniszczone przez okoliczności. Krocz z podniesioną głową, bo jesteś odziana w chwałę i honor. Twoja tożsamość jest zakorzeniona w czymś wiecznym, a nie w przemijających opiniach. Są chwile, kiedy cisza wydaje się nie do zniesienia, ale to w niej Bóg mówi najjaśniej. Nie bój się spokoju, bo to gleba, na której rosną nasiona wiary. Zaufaj cichej głosowi, który cię prowadzi, bo nigdy nie zaprowadzi cię na manowce. Bóg jest z tobą w każdym kroku. Aniołowie czuwają nad tobą dzień i noc. Twoja modlitwa ma moc, większą niż myślisz. Każde słowo, które wypowiadasz, wznosi się jak kadzidło przed tron Boga, a On pochyla się, by usłyszeć twój głos. Nie przestawaj się modlić, nawet gdy odpowiedź wydaje się opóźniać. Niebo jest w ruchu, przygotowując coś, co przewyższa twoje zrozumienie. Jest w tobie więcej, niż twoje oczy mogą dostrzec, więcej, niż twój umysł jest w stanie pojąć. Jesteś jak arcydzieło w trakcie tworzenia, kształtowane przez boskie ręce, które nie pozostawiają szczegółów przypadkowi. Każdy zakręt twojej drogi, każdy punkt bólu i każdy szczyt radości są częścią większej historii, pisanej wiecznym atramentem. Jesteś główną bohaterką tej niebiańskiej narracji, a każdy nowy dzień przewraca stronę, odkrywając kolejny rozdział. Niebo ma sekrety, które pragnie ci przekazać, sekrety, które usłyszeć może jedynie uważne serce. Bóg wzywa cię do głębszej bliskości, miejsca, gdzie Jego głos staje się wyraźniejszy niż szum świata. Nie bój się nieznanego, bo to właśnie tam znajdziesz objawienia, które na zawsze zmienią twój kurs. Zwracaj uwagę, ponieważ znaki są wokół ciebie, czekając, aby zostały odkryte. Twoje życie emanuje duchowym zapachem, kiedy kroczysz w wierze. Nawet jeśli tego nie zauważasz, twoja obecność zmienia atmosferę, w której się znajdujesz. To nie jest coś, co stworzyłaś sama, lecz odblask żywego Boga, który mieszka w tobie. Świat potrzebuje tej esencji, tego światła, które nosisz, nawet jeśli czasami czujesz się przygaszona. To nie twoje światło, lecz odbicie Stwórcy, które przez ciebie jaśnieje. Aniołowie śpiewają o twojej sile, nawet gdy sama jej nie dostrzegasz. Widzą potencjał w tobie, ten sam potencjał, który Bóg zasiał z miłością i troską. Jesteś jak potężne drzewo, którego korzenie pogłębiają się z każdą burzą. Choć wiatr próbuje cię zgiąć, tylko cię wzmacnia. Każdy liść, który tracisz, jest częścią cyklu przygotowującego cię do kwitnienia. Nad twoim życiem jest szczególne powołanie, coś, co tylko ty możesz zrealizować. Bóg zaprojektował cię z unikalnymi zdolnościami, marzeniami, które sam umieścił w twoim sercu.
Nie bój się wielkości tego powołania, bo nie jesteś sama w jego wypełnianiu. Krok po kroku, każda przeszkoda zostanie przemieniona w stopień prowadzący cię do twojego celu. Nawet jeśli czasami wątpliwości próbują przeniknąć do twojego umysłu, Bóg przygotował odpowiedzi, zanim jeszcze zdążyłaś zapytać. On jest alfą i omegą, początkiem i końcem, i doskonale wie, gdzie jesteś i dokąd zmierzasz. Nic go nie zaskakuje, a to, z czym się mierzysz, nie jest większe od rozwiązania, które już dla ciebie przygotował. Po prostu zaufaj, bo niebo działa na twoją korzyść. Wyobraź sobie stół zastawiony na pustyni, ucztę w środku niedostatku. To dokładnie to, co Bóg przygotował dla ciebie. Zaopatrzenie w trudnych czasach, obfitość w chwilach braków. On jest twoim pasterzem, niczego ci nie zabraknie. Każda twoja potrzeba jest mu znana. Aniołowie są w ruchu, aby zaopatrzyć cię w sposoby przewyższające ludzkie zrozumienie. Nie lekceważ mocy swojej adoracji, bo ona przełamuje niewidzialne bariery. Gdy wznosisz swój głos w uwielbieniu, niebo pochyla się, aby słuchać. To właśnie w uwielbieniu pękają łańcuchy, a niebiosa otwierają się. Bez względu na to, jak mała się czujesz, twoje uwielbienie ma moc przesuwania gór i wprowadzania nadprzyrodzoności do twojej rzeczywistości. Nadchodzi uzdrowienie dla twojej duszy, odnowa, którą tylko Bóg może przynieść. Zna każdą ranę, każdą bliznę i obiecuje uczynić z nich coś pięknego. To, co wydawało się stracone, zostanie odnalezione, to, co wydawało się zniszczone, zostanie odbudowane. Pozwól mu działać w swoim wnętrzu, bo to tam zaczyna się prawdziwa przemiana. Czas, który wydaje się stracony, w rzeczywistości jest odkupiony w rękach Boga. On jest Panem czasu i może przywrócić lata, które pochłonęły trudności. Nie oglądaj się wstecz z żalem, lecz z pewnością, że przyszłość w Jego rękach będzie znacznie większa niż wszystko, co minęło. Twoje najlepsze dni dopiero przed Tobą. Bóg pisze nową pieśń nad Twoim życiem, melodię, która przyniesie radość Tobie i tym, którzy Cię otaczają. Aniołowie stroją swoje harfy, gotowi, aby zagrać tę niebiańską symfonię. Jesteś częścią tego boskiego dzieła, a Twój głos jest potrzebny, aby dopełnić harmonię. Nie milcz, bo Twoja obecność jest niezastąpiona. Każda Twoja decyzja, choćby najmniejsza, jest elementem większej układanki. Bóg daje Ci mądrość, by wybierać właściwą drogę, nawet gdy opcje wydają się mylące. Zaufaj rozeznaniu, które Ci daje, aniołowie poprowadzą Cię z delikatnością, chroniąc przed potknięciami. Nie jesteś sama na tej drodze.
Niebiosa świętują każdy krok, który robisz w kierunku wiary. Widzą Twój wysiłek, nawet gdy nikt wokół tego nie zauważa. Każde ziarno, które zasiewasz, przyniesie plon w odpowiednim czasie, a Twoja wierność zostanie nagrodzona. Nie zniechęcaj się, bo niebo zwraca uwagę na każdy szczegół Twojej podróży. Wyzwania, które napotykasz, nie są oznaką opuszczenia, lecz przygotowania. Bóg Cię wzmacnia, kształtuje do czegoś większego. Nie lekceważ małych początków, bo to właśnie z nich rodzą się wielkie rzeczy. Aniołowie zachęcają Cię, byś szła naprzód, nawet gdy droga wydaje się trudna. Na horyzoncie pojawia się światło, przynoszące nowe możliwości. Bóg otwiera drzwi, których nikt nie będzie mógł zamknąć, i zamyka te, które nie prowadziłyby cię do właściwego celu. Zaufaj Jego prowadzeniu, bo widzi to, czego ty nie możesz zobaczyć. Aniołowie już są gotowi, aby poprowadzić cię do tych nowych możliwości. Twoje łzy zostały zebrane jak drogocenne klejnoty przed Bogiem. On je przechowuje i obiecuje przemienić je w rzeki radości. Nie ma bólu, który przeszedłby niezauważony, ani wołania, które pozostałoby bez odpowiedzi. Jest Bogiem, który słyszy, widzi i działa w doskonałym czasie. Twoje dni żałoby są policzone, a radość nadejdzie o świcie. Duch Święty tchnie w ciebie jak łagodny wiatr, przynosząc nowe życie. Odnawia twoją siłę i napełnia cię nadzieją. Pozwól mu kierować twoimi krokami i przemieniać twoje spojrzenie. To, co kiedyś wydawało się niemożliwe, teraz staje się osiągalne, bo z Bogiem nic nie jest ograniczone. Aniołowie już świętują twoje zwycięstwo. Jesteś częścią wiecznego planu, niezastąpionym elementem w Królestwie Boga. Nic w twoim życiu nie jest małe ani nieistotne. On wzywa cię, byś kroczyła odważnie, wiedząc, że zostałaś stworzona z celem. Aniołowie otaczają cię, gotowi wspierać i chronić na każdym kroku. Wciąż jest tak wiele do odkrycia, tak wiele, co Bóg pragnie ci przekazać. Zaprasza cię, byś szukała więcej Jego obecności, byś zanurzyła się w głębiach Jego miłości. Nie bój się nieznanego, bo to, co cię czeka, jest znacznie większe, niż twój umysł może pojąć. Podróż dopiero się zaczyna, aniołowie idą z tobą. Moja droga słuchaczko, z sercem pełnym wdzięczności kończę tę wiadomość, mając nadzieję, że każde słowo znalazło żyzną glebę w twoim duchu. Niech pokój niebios otacza twoje życie, a te słowa będą przypomnieniem ogromnej miłości Boga do ciebie. Jeśli te wiadomości dotknęły twojego serca, zapraszam cię do potwierdzenia ich odbioru, mówiąc: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
To zdanie jest aktem wiary i deklaracją, że jesteś wspierana przez tego, który nigdy nie zawodzi. Ponadto, bardzo ważne jest, abyś nadal otrzymywała takie przesłania. Dlatego nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i aktywować dzwonka powiadomień. W ten sposób jako pierwsza usłyszysz kolejne inspirujące słowa, które niebo dla ciebie przygotowało. Niech Bóg cię obficie błogosławi i zawsze prowadzi do zwycięstwa. Świecąca gwiazda.